Witam, z tej strony Krzysztof Goliasz z firmy Computer Geeks Białystok. W tym filmiku przedstawię instrukcję wystawienia paragonu z jedną pozycją na kasie fiskalnej Farex Online Pro trzysta. Na początku uruchamiamy kasę, przytrzymując przycisk menu i w tym momencie kasa uruchamia się i następuje weryfikacja oprogramowania. Następnie wykonuje się proces otwarcia kasy. Weryfikacja przebiegła pozytywnie i kasa już jest uruchomiona i gotowa do wystawiania paragonów. Przykładowo dla klienta chcielibyśmy sprzedać wodę mineralną zaprogramowaną pod kodem numer trzy. Zatem na początku wprowadzamy numer kodu, czyli trzy, następnie klawisz P L U. Kasa w tym momencie wyświetla nam wybraną pozycję woda mineralna i prosi o podanie ceny. Przykładowo cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i zatwierdzamy pozycję na paragonie klawiszem OK. W tym momencie mamy wprowadzoną pierwszą pozycję na paragon. Jeżeli to jest wszystko dla klienta i opłaca nam gotówką, zatwierdzamy ostatecznie paragon zielonym klawiszem OK. I w tym momencie mamy wystawiony paragon. Dziękuję bardzo za uwagę.